Poprosimy przedstawiciela Boruta.
Ja z, ja z prawdziwą satysfakcją chciałbym przekazać ten puchar przechodni.
Inaczej stanie. Może inaczej.
Trochę smutno, że, że musiałem to odebrać z rąk przedstawicieli Ocypla, ale takie są zasady, takie są reguły tego, tej zabawy, tego konkursu.
No, niestety, ale takie są.
I z prawdziwą satysfakcją chciałbym przekazać w Pani ręce, jak Pan redaktor powiedział, z taką prośbą, żeby walczyć o, o ten puchar, żeby nie trzeba było w przyszłym roku przekazywać go kolejnemu ośrodkowi.
Mhm.
Także bardzo, bardzo proszę, gratuluję serdecznie.
Dziękuję, postaramy się.
Gratuluję.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Bardzo gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, panie poseł.
Gratuluję serdecznie Państwu, dzie-, dzie-, dziękuję bardzo za, za dzielną walkę i za, za dzierżenie przez rok tego trofeum w swoich rękach.
Ogromną nadzieję.
A Gazecie Kociewskiej gratuluję y, inicjatywy, bo to jest któraś, y, któraś kolejna ciekawa inicjatywa pobudzająca taką, taką wyzwalająca pewnego rodzaju y, inicjatywę społeczną, bo, bo wokół tego, czy wokół innych, y, wokół innych inicjatyw zawsze gromadzą się ludzie zainteresowani wytypowaniem y, czy to, czy to najlep-, tej osoby, która się najbardziej wyróżnia, czy w, czy w tym przypadku ośro-, ośrodka wczasowego.
Trzymać.
A myślę, że w zakresie akurat turystyki to mamy jeszcze troszeczkę do, do, do zrobienia i, i to też pobudza myślenie o tym, jak generalnie turystyka na Kociewiu wygląda. I myślę, że ta akcja przyczyni się na pewno do tego, żeby, żeby no, trochę więcej pomyśleć o tym, w jaki sposób do turystyki podchodzimy, jak próbujemy ją rozwijać. Często narzekamy, że Kaszubi nas pod tym względem wyprzedzają, w związku z czym jest to taka, taka inicjatywa, która ma na celu może nawet nadgonienie pewnych, pewnych zaległości i, i Państwo troszeczkę nas mobilizujecie do tego i te ośrodki, które, które tutaj na Kociewiu są.
Cieszymy się, że...
Także jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz gratuluję i mam nadzieję, że w przyszłym roku no, dołączą do, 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 do
Dziękuję.
Tak.
tej zabawy jeszcze inne ośrodki, które może z, też z dobrym powodzeniem będą, będą rywalizować.
Dziękuję.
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 Gazeta Kociewska i Gazeta Tczewska przyznaje certyfikat miejscowości za zajęcie drugiego miejsca Twardy Dół. Jest to doroczna nagroda starosty Starogardzkiego i Wydawnictwa Pomorskiego w Tczewie dla plebiscytu dla czytelników Wybieramy letnią stolicę Kociewia. Poprosimy przedstawiciela Twardego Dołu.
Tak, także chcielibyśmy również pogratulować. Drugie miejsce to jest no już niedaleko do tego największego,
Tak, trzeciego.
Dziękuję bardzo.
największego sukcesu, także mam nadzieję, że będziecie Państwo starali się, aby to wyglądało coraz lepiej.
Na pewno będziemy się starali, będziemy również promowali Kociewie w naszym e, tutaj ośrodku, jak również w regionie.
Proszę przekazać pozdrowienia właścicielowi, także gratulujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Gazeta Kociewska i Gazeta Tczewska przyznaje certyfikat miejscowości za zajęcie trzeciego miejsca w dorocznej nagrodzie starosty starogardzkiego i Wydawnictwa Pomorskiego w Tczewie w plebiscycie dla czytelników Wybieramy letnią stolicę Kociewia. Trzecie miejsce zajął Ocypel. Zapraszamy.
Ja już wiem, dlaczego trzecie miejsce. Pani sołtys kontuzjowana, <laughs> więc, więc kontuzja przeszkodziła
Dyplom jest przechowie, ale...
No niestety, oczywiście.
po prostu. Ale gratulujemy serdecznie.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie również.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panie redaktorze, dziękuję panie profesorze.
Wspomnę, że nagrody zostały ufundowane przez burmistrza Skarszew, pana Dariusza Skalskiego, wiecie Państwo, i, Le i Letniej Organizacji Kociewia.
Ja nie wiedziałam.
Brawo dla czytelników, brawo.
A teraz mamy tytuł Letnia Stolica Kociewia, więc jest to tak jakby kontynuacja. Zawsze jesteśmy w grze jako Skarszewo, jako gmina Skarszewo, jako Borówno. Stąd wielkie dzięki dla e, całego Ośrodka Sportu i Rekreacji, którym zarządza pani dyrektor Katarzyna Piekarska. Liczę, że Borówno będzie zawsze na topie, bo nasz przewodniczący Rady Powiatu Wiesław Brzoskowski lansował swego czasu taki tytuł, że jesteśmy letnią stolicą Kociewia, już pomijając kąpielisko. A pan starosta wie, że jesteśmy gminą, jedną z największych gmin powiatu starogardzkiego, położoną na północy powiatu starogardzkiego, więc bliżej województwa, więc zasługujemy na to dwa razy, tak bym to określił. Ale żartuję sobie, mówiąc o tym województwie. Szanowni Państwo, bo to jest temat edukacji bezpieczeństwa nad wodą. Niedawno była uroczystość wojewódzka, gdzie obchodziliśmy pięćdziesięciolecie funkcjonowania Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego i piętnastolecie Kieleckiej Drużyny WOPR-u, czterdziestopięciolecie funkcjonowania WOPR-u na Pomorzu. Stąd z upoważnienia władz centralnych pana prezesa Belaka, a wiemy, że WOPR to jest ten nasz sprzymierzeniec, partner w bezpieczeństwie i gdyby nie WOPR, to by nie było tych kąpielisk bezpiecznych, tak bym to określił. Pozwolę sobie tutaj wręczyć koledze, który jest w tej chwili na zwolnieniu lekarskim, ale jest z nami, z upoważnienia władz centralnych, bo otrzymał medal pięćdziesięciolecia, podziękowanie z okazji jubileuszu pięćdziesięciolecia powstania Panu Jarosławowi Szajkowskiemu za okazaną życzliwość, bezinteresowną pomoc, z nadzieją na dalszą owocną współpracę w przyszłości. Jest to jedno z licznych wyróżnień na poziomie województwa, proszę Państwa, proszę to zaznaczyć. I tutaj drugie wyróżnienie, aczkolwiek nieobecny jest nasz kapelan e, Kociewskiego WOPR-u, kapelan WOPR-u województwa pomorskiego, ksiądz Gerard Jakubiak. Nie będę otwierał, podobnej treści granat z prośbą już prezesa Kociewskiego WOPR-u o przekazanie. Pudełeczko się przyda, Jarosław Kowalski.
Nagroda marszałka.